Cześć, nazywam się Gilbert Kolbe, jestem pielęgniarzem. Dzisiaj opowiem Wam o zasadach udzielania pierwszej pomocy osobie z bólem w klatce piersiowej. Po pierwsze, podchodzimy do pacjenta oraz sprawdzamy jego świadomość. Nawiązujemy z nim kontakt wzrokowy oraz werbalny. Pytamy, co się dzieje, co go boli i jak możemy mu pomóc. Jeśli pacjent opisuje ból w klatce piersiowej, zwłaszcza uciskający, promieniujący do lewej ręki oraz duszność, wtedy wzywamy pogotowie ratunkowe pod numerem 112, sadzamy poszkodowanego w pozycji półleżącej i jesteśmy cały czas obok niego, żeby w razie czego móc mu coś więcej pomóc. Czekając na pogotowie ratunkowe, możemy zapytać poszkodowanego, czy przyjmuje jakieś leki na stałe, czy ewentualnie lekarz przepisał mu jakieś leki doraźnie w razie takiego zachorowania i czy jeszcze możemy coś dla niego zrobić. Jeśli osoba, której udzielamy pierwszej pomocy, zacznie tracić przytomność, wtedy kładziemy ją na wznak, sprawdzamy oddech i układamy pacjenta w pozycji bezpiecznej, ustalonej. Co minutę sprawdzamy, czy pacjent oddycha i czekamy na zespół pogotowia ratunkowego. Może zdarzyć się tak, że osoba przestanie oddychać. Wtedy przystępujemy do resuscytacji krążeniowej w schemacie 30 uciśnięć, 2 wdechy. Pamiętajmy, że w czasach pandemii możemy ograniczyć się jedynie do uciśnięć klatki piersiowej, ponieważ musimy mieć na twarzy maseczkę ochronną. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Bądźcie bezpieczni, dbajcie o zdrowie i pamiętajcie o zasadzie dezynfekcja, dystans, maska ochronna. Dziękuję.